Co jeżeli twój starszy brat jest wilkołakiem? Jeżeli pewnej nocy odkryłeś, że twój starszy brat jest wilkołakiem, nie zaczynaj krzyczeć. Krzykiem nie poprawisz sytuacji, a możesz tylko zaszkodzić. Po pierwsze, postaraj się uspokoić. Nie biegnij od razu podzielić się tą radosną nowiną z rodzicami. Prawdopodobieństwo tego, że ci uwierzą, jest praktycznie zerowe. W najlepszym przypadku pomyślą, że twój starszy brat uciekł w tajemnicy na randkę, a ciebie ukarają za skarżenie i przerwanie rodzicielskiego snu. Jeżeli będziesz upierał się przy swoim, rodzice mogą pomyśleć, że masz zaburzenia psychiczne i rano zawiozą cię do szpitala. Albo wezwą karetkę, jeżeli zbyt gorliwie będziesz udowadniał, że masz rację. Jeżeli jednak trafisz do szpitala, to chociaż tam trzymaj język za zębami. Inaczej ogromny zastrzyk ze środkiem uspokajającym i sen przez całą dobę masz jak w banku. Jeżeli udało ci się uspokoić i nie rozgadać tajemnicy brata, obmyśl swoje kolejne działania. Wariantów nie jest zbyt wiele. Albo pójdziesz za jego przykładem, albo poszukasz sposobu, żeby przywrócić go do normalnego stanu. Jeżeli postanowiłeś dołączyć do nocnego życia wilkołaków, nie proś tak od razu brata, żeby cię ugryzł. Możliwe, że stał się wilkołakiem nie od ugryzienia, tylko z powodu złego zaklęcia i nawet sam nie podejrzewa, że jest wilkołakiem i zamiast cię ugryźć i zrazić, po prostu cię zje. A może otrzymał ten dar od kogoś z krewnych, dlatego nie ma co wyciągać pochopnych wniosków, tylko szybko przyjrzyj się swoim rodzicom. Jeżeli rodzice również są wilkołakami, przestań ich obserwować i śpij spokojnie, prędzej czy później też się nim staniesz. Jeżeli rodzice nie mają z tym nic wspólnego, poszukaj innych winowajców choroby brata. Zanim szczerze porozmawiacie, przeprowadź tajne śledztwo. Brat może ci nie uwierzyć. Wilkołaki bardzo rzadko pamiętają o swoim przebywaniu w zwierzęcej skórze. Dlatego szczerą rozmowę z bratem rozpocznij dopiero wtedy, kiedy uzbierasz wystarczająco dużo dowodów. Jeżeli martwi cię los sąsiadów, wcześniej zatroszcz się o nocne odżywianie twojego brata. Nie zapominaj położyć obok jego łóżka porządnego kawałka mięsa. Oczywiście dopiero po tym, jak zaśnie. Jeżeli stał się ofiarą złego zaklęcia, to można przywrócić mu ludzką postać, narzucając na niego o północy jego własne ubranie i patrząc w oczy, nazwać go po imieniu. Jeżeli taki sposób jest ponad twoje siły, poszukaj pasa, naszyjnika albo belki, przy pomocy których go zaczarowano. Rozetnij pas, złam naszyjnik albo każ bratu przeskoczyć przez magiczną belkę.
Jeśli to nie pomoże, znajdź obrażoną przez brata czarownicę i ją zniszcz. Czary się rozwieją. Albo spróbuj ją ubłagać, żeby oddała bratu ludzką postać, ale bądź przygotowany na to, że w zamian może zażądać bardzo dużo. Na przykład obietnicy, że się z nią ożenisz, jak dorośniesz. Jeżeli jednak twojego brata nikt nie gryzł, nie czarował i nie nagradzał kiepskim spadkiem, to bardzo możliwe, że twój brat jest silnym czarodziejem i zmienia się w wilka z własnej woli do załatwienia swoich własnych czarodziejskich spraw. A wy wiecie, jak odróżnić wilka od wilkołaka? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o łapce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!